Wróciliśmy z piłki nożnej z chłopakami. Wszyscy odpoczywają po lunchu, a ja z Zygim wybieram się do barbera. Chłopaki nie chcieli się ścinać przed wyjazdem, więc postanowiłam, że zobaczymy, jak długo wytrzymają z długimi włosami, bo zawsze pilnowałam tego co 6 tygodni. Więc Zygi stwierdził, że koniec, ma już dosyć i koniecznie chce ściąć włosy. Z Eliotem już byliśmy kiedyś wcześniej. Zygi, chodź tutaj, zakładaj kask. Zygi też będzie jechał pierwszy raz z mamą. W ramach czasu z mamą Zygi może sobie wybrać napój, jaki mu się podoba. <laughs> Kupiliśmy 8 drumsticków i 6 piersi z kurczaka i zapłaciłam za to 30 zł. Choć robiliśmy zakupy wczoraj, no to na dzisiaj na obiad trzeba było kupić. Także 30 zł za jeden obiad, plus oczywiście warzywa i dodatki. Zobaczymy, ile wyjdzie. Zatrzymaliśmy się w przydrożnym sklepie owocowym i kupimy kilka bananków i może jeszcze mango. Ale sklep jest dosyć duży. W tym sklepie są też warzywa dostępne poza marketem, więc super, że się zatrzymałam. Słuchajcie, tu są kwiaty banana. Nie wiem, jak się je je, ale są bardzo ciekawe. No i oczywiście standardowe warzywa, ogórki, imbir, nawet jest sałata w takich skrzyniach, także chyba będę tu przychodzić częściej. Zygi przed ścięciem włosów. O. Wybieramy właśnie fryzurę, którą Zygi chciał. Zobaczymy. Dzisiaj jesteśmy u innego barbera, bo ten, co byliśmy ostatnio, jest nieczynny.
Do same time? Same time.
Gotowy? Po fryzjerze. Tak to wygląda. Akurat tu robią drogę obok niego. Jak? Wizyta u tego fryzjera kosztowała nas 10 zł.
What?
Did you go bowl?
No. Why did you go shopping? We did go shopping. I don't want. Yeah.
It's great, Ziggy. It's good for the
Aleksandrowi tak spodobała się fryzura Zygmunta, że też idzie obciąć włosy. Taka sobie jaszczureczka na chodniku siedzi. Nawet się nie boi. Aleksander przed fryzjerem. <laughs> A z tyłu zobaczę, czekaj, nie odwracaj się. O, super, no to zakładaj kask, jedziemy.
Big reveal.
I just got a ball
Aleksander! Elia!
Yay! So it's reaching you outside, Mama.
Daddy, Daddy, look what I found.
Is this your cup from outside?
Hej, cześć, Aleksander. Cześć. Cześć. Piękna. Hej, co chcesz? Zabaweczkę chcesz? Zabaweczkę, proszę. O, super. Mhm. O.
It's coming off the cup.
Dobra, czas dla was. Idzie mama. Idziesz do mamy? Idziesz? Idzie następna, tak jest. Hej. Cześć, czas dla was teraz. Hej. Kisi, kisi. Hej. <laughs> Okej.
It's a big one.
Ty, ty, ty.
Mama. Tata. Mama. Da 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 da. Mama. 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 Tata. Mama. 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 Nie chcę jeść dzisiaj pomarańczy. Nie chcę. Am, am. Nie chcę jeść pomarańczy. Ty zjesz? Mama nie chce jeść. Nie, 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 nie jestem głodna. Nie, nie, nie. Aha, tylko bez całusów śliniących. Tylko bez całusów.